Dawaj, ziomuś. Poczekaj, jaki masz amperaż? Dobry. Za szybko, mistrzu, kurczę, trema cię zjadła. Zostaw to. Zostaw, daj odsapnąć. Jeszcze raz to pociągnij od góry. Od samej góry.
Mhm.
Widzisz, jaką cenną wskazówkę dostałeś? Pociągnij jeszcze raz od góry. Tak to byś to, wiesz, tak to by to było spaprane, a tak to wyratowałeś to.
Pięknie. Tu szczepiamy.
No przekręcaj do góry. Zwolnij. Uchwyt zwolnij, no. No jak widzisz, przody masz lepsze, później już zaczynasz jakby tracić te tempo, nie wiadomo dlaczego.
Tak.
Wiesz.
Może przez to, że jeszcze ta ręka jest, wiesz.
No ale to musisz po prostu, wiesz, szybciej ręką lecieć. Dawaj, teraz to w ogóle zjedź sobie 10 amperów jeszcze. Dobra, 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 dobra.
Dobra.
I robisz to szybciej, no. Za wysoko odpalasz, no.
No.
Poczekaj. Dobra, dawaj, szybciej. Szybciej, szybciej. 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 No dobra, stop, zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw. Pokaż. Zobacz, zobacz, zobacz o ile fajniej to wygląda.
Nie jest zbyt wąska. Szybciej.
Powiem ci szczerze, no wąska, wąska, no bo kurczę, ty na początku nie dajesz temu jeziorku, żeby to jeziorko się bardziej tam rozlało, tylko od razu dajesz ten drut. Wiesz, nie? No dobra, poczekaj.